Kurwa jebana!
O!
Mała dziewczynka siedziała sobie bezbronnie, osiem dwanaście lat w tym przedziale i rozumiesz, yy, słucha tych wyzwisk, jak oni tam przeklinają, biją się, poniżają. Tam aż jedna taka yy, wyszła z tego cyrku całkiem, bo nie mogła słuchać tych wyzwisk. Tam nawet jeden fujary wystawił i machał, śmigło robił z tego. No ja, ja mówię, ja nie wiem, co tam się wyprawia, kurde. A ta dziewczynka ogląda to wszystko, słucha tego i rozumiesz, nagle pach! Dostaje kieliszkiem w łeb, kurde. <laughs> Ale tam też, zaraz mówię ci, krew poszła, wszystko, całe, cała twarz zakrwawiona. Tam też chyba karetki nie było, bo nikt tam się nawet tym nie zainteresował.
A co typowe z tymi karetkami? Już nawet ich nikt nie bierze na takie wydarzenia. To nie to, że nie wiem, nie mają funduszy czy coś, po prostu oni się boją tego, że zamkną im te gale. Przecież tam y, nikt nie nosi masek, nikt nie jest przebadany. Ostatnio przecież y, ten taki na sterydach brał udział w jakiejś gali i też nie, nawet nie został przebadany, bo później się przyznał, że miał wirusa.
A no właśnie, bo to przez takich ludzi jak on, to się cały czas dzieje i, i się nie może skończyć.
A czy po tych wydarzeniach już wiadomo, co się dzieje z tą małą dziewczynką?
Podobno już takie ma obrażenia, że nie będzie widziała na jedno oko, a lekarze walczą o drugie. To jest naprawdę bardzo straszne. Ja nie wiem, czy ta federacja, czy tam ten, czy oni to w ogóle y, poczuwają się do jakiejś odpowiedzialności, czy, czy jakoś wesprą y, tą dziewczynkę. No wiesz, to jest prawie dwanaście lat, to, to, no nie wiem, toż to całe życie przed nią. I teraz co? Nie będzie nic widzieć i jak, jak ona sobie chłopaka znajdzie, czy tam, no nie wiem, czy dziewczynę może teraz, bo już te czasy. I, i, i co? Kto, kto później będzie na nią płacił jakieś te y, podatki, składki czy coś, że no bo ona żyć będzie musiała. Kto ją? Co, zabijemy ją? No nie.
No raczej mnie, ale wejdą takie przepisy, gdzie będzie musiała poddać się eutanazji i po prostu podatnicy, którzy płacą na takie osoby, będą już mogły sobie odetchnąć z ulgą po prostu. Mnie to na przykład zastanawia, dlaczego wpuścili tam takie młode dziecko. Czy tam nie było na wejściu żadnej kontroli, czy, czy no naprawdę nie jestem w stanie te, na to odpowiedzieć.
A kto normalny bierze takie dziecko, co wyszło już teraz prawie z kołyski i idzie na, na jakieś gale. To, to ojciec, co to? To bydle pieprzone.
Z informacji, jakie uzyskałam, to, są, to jest chyba trener Mateusza Murańskiego.
To to ten Murański jest w ogóle.
Murański to jest ten, który grał w filmie u Morań <laughs> Skolimowskiego. Ostatnio też wypłynęła sekstaśma z jego udziałem, gdzie pływa po chodniku w takich spazmach rozkoszy. Po, po, po jednej nocy po prostu, gdzie podobno, to są niepotwierdzone jeszcze informacje, nafaszerowali go jakimiś środkami i po prostu bawili się z nim w pociąg. To, <laughs> to tak pokrótce.
A te środki to co to? To, to sterydy są? To czy, czy co to?
A dokładnie to nie wiem, jakie to są środki, jednak sterydy to no, na pewno są zażywane w jego przypadku. Nawet na tym kanale jest wypowiedź, która informuje, że takie środki po prostu zażywa wiadrami. <laughs>
I tak nabiorą tych sterydów, a potem się wyprawia to, co można było zobaczyć. I jeszcze telewizja to y, pokazuje. A jakby te, zabili tę dziewczynkę małe? I, i co? I kto by za to odpowiadał? A jak tego chłopa takiego dużego yy, na sterydach wzięli? Jak mu przyjebał <laughs> liścia, kurwa, to aż się złożył jak domek z Bangladeszu. <laughs> I był chłop, i nie ma chłopa. <laughs> Czary.
No właśnie za to też nikt nie odpowiedział. I nie zanosi się na to. Niestety żyjemy w takim kraju, gdzie takie afery szybko się tuszuje. A jak ktoś mówi prawdę, tak jak my na przykład, to przychodzi po nich z taki pan <laughs> i takie tam różne.
A gdzie była matka tej małej dziewczynki? Co ona sobie myśli? Że będzie sobie hulać, a tu taka krzywda się będzie działa temu dziecku?
Ja bym tak pochopnie nie oceniała tego zdarzenia. Matka mogła również zostać zastraszona, to jest, co jest bardzo typowe w małżeństwie w tych czasach. Tym bardziej, że jej mąż trenuje osoby, które walczą na tych galach właśnie M M A i to by bardzo dużo na to wskazywało. Albo również y, ubezwłasnowolniona, na przykład przywiązana gdzieś w piwnicy albo nie wiem, różne rzeczy takie bywają, naprawdę.
A ja to myślę, że już od dawna jest przerobiona na kebaba.
Pytanie tylko, <laughs> czy na grubym, czy na cienkim cieście. <laughs> To jak można podsumować to całe zdarzenie, które miało miejsce?
Ja to widzę tak. Ojca natychmiast do więzienia trzeba wsadzić. Córkę do bidula albo pod tę eutanazję. Yy, te gale wszystko zamknąć na dziesięć spustów, zakneblować uczestników, rozstrzelać wszystkich, zakazać sterydów i, i jeszcze tych pięćset plus zabrać im, bo to wszystko przez to.